Jesteśmy w Zespole Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Zawodowego imienia Stefana Żeromskiego w Świdwinie. Jesteśmy na 8. edycji konkursu wiedzy o krajach niemieckojęzycznych. W konkursie tym uczestniczą uczniowie ze szkół podstawowych terenu powiatu, jak również z Łobza. Są również uczniowie zespołu szkół rolniczych, w którym w tej chwili się znajdujemy.
Konkurs ten cieszy się dużą popularnością wśród młodzieży naszego powiatu i nie tylko naszego, ponieważ również od wielu lat uczestniczy młodzież z Łobza w tym konkursie pod opieką pani Beaty Zwolińskiej. Także myślę, że jest to jakiś pomysł dla młodzieży i promowanie języka niemieckiego wśród tych naszych dzieci, ponieważ mieszkamy w takim regionie, gdzie ten język jest bardzo przydatny, więc myślę, że warto młodzieży uświadamiać, że warto się tego języka uczyć, szczególnie tutaj w województwie zachodniopomorskim, gdyż zaraz przy granicy mamy z tym językiem kontakt. Jest to konkurs wiedzy o krajach niemieckojęzycznych, konkurs teoretyczny. W tym roku mamy ponad 60 uczestników z różnych szkół. Mamy ponad 40 prac plastycznych. Główną nagrodą jednego i drugiego konkursu jest bilet na wycieczkę do Niemiec. Wycieczki w naszej szkole są regularnie organizowane. W tym roku ta wycieczka, o której mowa, jest planowana na 17-18 grudnia. Jest to wycieczka do Dolnej Saksonii, do Wolfsburga, do Braunschweigu i do Wolfenbüttel. Dzięki wsparciu starostwa możemy również tutaj sponsorować inne nagrody dla młodzieży, nagrody rzeczowe, więc myślę, że jest to też jakiś bodziec do tego, żeby ta młodzież się zapisywała do udziału w tym konkursie. Są to oczywiście ciekawe nagrody.